Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa odcinki. Ten drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał i tam pokażę szczegółowe obliczenia. Natomiast teraz przeanalizujmy dokładnie treść polecenia i wprowadźmy odpowiednie oznaczenia na rysunku. Do zeszytu przerysowujemy trójkąt o wierzchołkach ABC, a następnie na boku EC wybieramy w dowolnym miejscu punkt E. Wiemy, że ten punkt dzieli ramię trójkąta ABC w stosunku 1 do 3. W tej kolejności, tak, odcinek EC do długości odcinka AE pozostaje w stosunku tak jak liczby 1 do 3, czyli możemy tutaj wprowadzić, załóżmy, takie oznaczenie. Tutaj będziemy mieli odcinek o długości x, no to tutaj otrzymamy odcinek o długości 3x. Wiemy, że punkt F jest środkiem odcinka BC. Skoro tak, to możemy zaznaczyć długość odcinka CF literką Y i długość odcinka FB też literką Y. Proste, prostopadłe do podstawy AB i przechodzące odpowiednio przez punkty E i F odcinają nam dwa trójkąty, których pola odpowiednio są równe 9 oraz 2. Tutaj mamy 9, tutaj mamy 2. Zaznaczmy jeszcze punkty przecięcia z podstawą tego trójkąta. Tak, mamy K oraz L i chcemy policzyć pole trójkąta ABC. Więc ja bym tutaj jeszcze wprowadził dodatkowy odcinek. Załóżmy, to będzie odcinek CD. Tutaj mamy kąt prosty. Teraz zwróć uwagę, że po wprowadzeniu tego dodatkowego odcinka on nam podzielił cały trójkąt ABC na dwa mniejsze trójkąty. Trójkąt o wierzchołkach AKE, zapisz sobie, trójkąt o wierzchołkach AKE jest podobny do trójkąta o wierzchołkach ADC. Natomiast trójkąt o wierzchołkach LBF jest podobny do trójkąta o wierzchołkach DBC. I w tym momencie <clears throat> pozostaje nam tutaj określenie skali podobieństwa tych trójkątów. To może jeszcze tylko dopiszmy, że te trójkąty są do siebie podobne na mocy cechy podobieństw trójkątów typu kąt, kąt, kąt. Natomiast wszystkie szczegółowe obliczenia pokażę już w odcinku bonusowym.